Hejka, wiem, długo mnie nie było na moim kanale i dzisiaj też nie nagram niestety no, Dom Alice, tylko inną serię, tylko dzisiaj znowu o koszulce. Um, swoją matką. Przepraszam, zrobiłem takie odwrócenia, jak teraz patrzę, że dzisiaj... Oj, przepraszam, ładuję dzisiaj o, albo o bo przeklinam, ale ten, w końcu tego tygodnia jeszcze już będzie prawdopodobnie przez dwa tygodnie, to chyba będzie będą odcinki na kanale. Mam nadzieję, że tym razem będą też to jest wszystko ponagrywane, bo jest tak. Tutaj trzy. Teraz jest Pana, teraz zjadam, yy, no i yy, też chciałam powiedzieć, to jest Ali, coś tak też dlatego też nie przypominam, że Ali podkładki Make L P S. Więc to co Ali jeszcze. Najprawdopodobniej w piątek będzie już odcinek. Więc piszcie w komentarzach. Rękawiczka w opisaniu do filmu. Taka spódniczka z to zobaczycie to w głębie. Takiego miejsca. Piszcie jakiś to nie słoiczka, bo mi się wydaje, że przepraszam za krótkie odcinki. Zostawiałam wam słoiczkowy na nagrywanie, ale teraz no, najlepiej, ale to tego było trochę, ale to nagrywało. Przykro, no ale czasem się zmęczę albo yy, robić to powiedzmy już, no i tak. Jeśli coś albo macie rzeczy sobie tutaj.
Żeby, mm, jeśli wie, to na, napisała mi, jak można zrobić live'a. Dlatego, bo chciałabym zrobić live'a z takim odcinkiem, gdzie pokazuję, jak ja się przygotowuję do odcinka, czyli czy na kartce mam, czy z głowy mówię, czy improwizuję. No i piszcie, czy chcecie w ogóle taki yy, odcinek. Nie wiem, czy uda mi się dzisiaj nagrać yy, ten dom Ami, Ani, ale mogę Wam na samym starciu z tym live'em, jeśli chcecie, powiedzieć, że zawsze jak ja y, robię dom Ani albo ten y, pierwszy odcinek, to pierwszy odcinek zapisywałam na kartce i wszystko <laughs> mówiłam. A ten dom Ani to tak, wymyślę coś, nagrywam to, pauza, wszystko przećwiczam, to wymyślam inną scenkę, powtór-, powtarzam sobie, więc naprawdę. Ym, miał być ten półgodzinny odcinek o króliczkach, ale no jeśli nie chcecie, to no nie będę, bo ostatnio znalazłam bardzo fajny blog, ktoś pisze i e, tam jest i o króliczkach, no i o, o większości zwierząt tam jest, a więc no piszcie w komentarzach. No i pa pa!